Witajcie wszyscy! W naszym programie mamy dziś dwóch uczestników. Poznajmy się. Oto Quentin będzie gotował dania czekoladowe, a Liv dania tęczowe. No dobrze, za chwilę zaczynamy. Ale mamy tu jeszcze Kevina, znanego krytyka kulinarnego. No i babcie oczywiście. Będą oceniać dania. No dobrze, oto menu. Zobaczmy, co wybiorą. Zacznijmy od homara. Hmm? Yy, nie. Co jeszcze mamy? No to może burger? Tak. Doskonale. Wiem, co robić. Potrzebuję bułki. Polewamy bułkę nutellą. Więcej. To niesamowite. Teraz mam czekoladową bułkę. Daję do środka czekoladkę Kinder Bueno, czekoladowy syrop i przykrywam bułką. Tak, gotowe. Ja mam lepszy pomysł. Wezmę kolorową nutellę, polewam nią bułeczki. Teraz użyję trochę kremu jagodowego. Żelki dam na wierzch. Całość poleję syropem i przykryję drugą bułką. Pierwszy burger gotowy. Wygląda świetnie. Teraz niebieski krem. Żelkowe warzywa. Przykrywam bułką. I ostatni burger. Użyję pomarańczowego kremu. Położę pączka. Pamiętam oczywiście o syropie. Trochę truskawek i bułka. Wszystko gotowe. Quentin, nie idzie ci najlepiej. Spójrz na burgery Liv. Liv, zdradź nam, jak udało ci się zrobić tak luksusowe burgery. Mua. E, co robić? Racja, już wiem. Podrzucę jej najgorsze składniki. Mmm, ostre. Ohydne. I strasznie kwaśne. Zwycięstwo będzie moje. Nasi kucharze są gotowi. My też jesteśmy gotowi. Babciu, oto twoje rękawiczki. Mam swoje własne. Sama je wydziergałam.
Cóż, nie jest to zły wynik, ale coś mi podpowiada, że nie najlepszy. Teraz spróbujmy jednego z burgerów Liv. Wygląda pięknie. Spróbujmy. Mm, ola Boga, co za okropny smak! O, żelki! A, są straszliwie kwaśne! A ja ocenię smak czerwonego. O, o, moje usta płoną! O, nie mogę tego powstrzymać! Co się z nimi dzieje? Co robić? O, minęło. Źle się czuję. Co było w tym burgerze? To okropne. Cóż, Quentin jest zwycięzcą w tej rundzie. Przygotował czekoladowe dania. Gratulacje! Gratulacje, mój przyjacielu! Tak, wiedziałem, że jestem najlepszy! Ej, to moje! Cóż, nadal jesteś zwycięzcą. W tej rundzie to Quentin jest najlepszym szefem kuchni. Wybrali go nasi krytycy. Do zobaczenia w następnej rundzie. Panie prowadzący, będzie pan zaczynał program? O, racja. A teraz, co chcecie w drugiej rundzie? O, tort. Wszyscy się zgadzają. Okej, wpadłem na genialny pomysł. Potrzebuję okrągłej formy. Wypełniam ją Oreo i kruszę je na okruchy. Moja bokserska rękawica zawsze mi w tym pomaga. Niesamowite. Skończyłem. Przepraszam, Liv, jeśli cię przestraszyłem. Mam gotowe ciasto Oreo. Teraz wycisnę czekoladowy krem. Dam kolejny biszkopt na wierzch. I jeszcze więcej czekoladowego kremu. Liv, możesz już zaczynać. Okej, muszę otworzyć to pudełko z ciastkami. A, coś poszło nie tak. Co? Skąd to się tu wzięło? To mi wszystko zepsuło! Ups, to moje. Przepraszam, Quentin. No dobrze. A teraz zróbmy coś niesamowitego.
Czy jest gotowe? Tak, to idealne tęczowe ciasto. Dodam trochę kremu i składam moje pyszne ciasto. O nie, moja droga, zasady. Mamy tu zasady. Musisz robić kolorowe dania. Mam tu kolorową posypkę. O nie! Kichnął pan na mój tort. Chociaż y, wyszło idealnie. Dalej znowu krem. Potrzebujemy go dużo. Wyrównujemy. Posypujemy posypką. Przykrywamy ostatnią warstwą. Wszystko wygląda doskonale. O, cześć. Ja prawie skończyłem tort. Pozostało tylko wyłożyć dekoracje. Quentin, czy nie powinieneś pracować ciężej?
Yeah!
O, tu są pyszne smakołyki. Wiem, one są najlepsze. O, skończyły się. Ej, idź sobie stąd. Muszę pomyśleć. O, już wiem. Mam koszyk z różnymi czekoladowymi smakołykami. Udekoruję nimi teraz ciasto. Toblerone, KitKat. Moje ciasto jest gotowe.
Hmm.
Hmm, a co ja mogę wymyślić do dekoracji? Wiem, mogę użyć tęczowych żelków. Położymy je na wierzchu. Teraz biorę suszarkę i topię żelki. Wow, tak pięknie spływają po torcie. Podoba mi się. Wszystko jest idealne. Proszę, spróbujcie. Hmm, wszystkie torty wyglądają dobrze. Są tego samego rozmiaru. Możemy spróbować. Babciu, zacznij od tęczowego. Co myślisz?
Mm.
Podoba mi się. Jest bardzo dobry. A co z wersją czekoladową? Wygląda świetnie. Hmm. Padłam na pomysł. To ciasto można udoskonalić kawałkiem brokuła. W ten sposób będzie nie tylko smaczne, ale i zdrowe. Kevin, masz ochotę? Z brokułami. Nigdy. Wezmę te dwa kawałki. Są bardzo dobre.
Panie krytyku, a co pan powie? Muszę szczegółowo obejrzeć każdy tort. Tęczowy wygląda nieźle. Ocenimy trochę. Em jest jadalny. A co z czekoladowym? Spróbujemy troszeczkę. Hmm, doskonale. Teraz można odciąć kawałek. Potrzebuję pilnie kawałka czekoladowego i tęczowego tortu. Kładziemy jeden na drugim. Próbujemy razem. Tak. Mmm, to jest idealne. Doskonale się spisaliście. Wynik to jeden do jednego. Zwyciężyła przyjaźń. Tak, hurra! Przybij piątkę! Koniecznie polubcie ten film, zostawcie komentarz poniżej i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Do zobaczenia, pa pa!